Razu.
Dobra, witamy z powrotem. Razem z Bedwarsów.
Dokładnie po krótkim cięciu.
Dobra, idę. Brakuje mi jednej. Masz ten.
No.
Daj mi żelazo jedno.
Dobra.
Lecę.
O, niebieskich już nie ma. Znaczy, no nie było ich od początku. Ale...
Lecę pod jaksy.
Kogo?
Co jest? Dobra, nieważne. Lecimy. W sumie możemy też Bedwarsy zagrać na hypixelu.pl.
Ale to nie jest czasem...
Nie, PL nie.
A.
Jak coś.
A to jest jakieś nowe czy coś? No tutaj na jakiegoś starego boomera, ale trudno.
Nie, po prostu. Ja idę niszczyć łóżko już.
Kogo? Ja tutaj obudowuję.
Brakuje mi wełny. Weź mi daj szybko, weź szybko wełnę mi. Będę mieć łóżko. Łóżko zniszczę już.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Idę.
Masz 16.
Ty masz diaksy.
Nie spadło. Dobra.
Ja będę łóżko, będę łóżko.
Dobry deal.
Nie, nie będę miał.
Stonks jak chuj. A czy stonks w opór?
To jakiś tu prosik jest.
Prosi, powiadasz?
Ja spadłem. On idzie do ciebie chyba.
O kurwa, on tu idzie. Nie. Tu skisnę.
Lecisz, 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 leci, leci, leci.
Nie, on nas odcina.
A. W sumie niedobrze. O Jezus, poczekaj, poczekaj. Co ja tu mogę kupić nawet? Nie wiem, co mogę zakupić. Brakuje mi.
Kurwa, odciął nas.
Kup se ten. Zbroję. Polecam.
Idzie do nas, idzie, kurwa, idzie. Nie! Zepchnął mnie. Idzie do nas, idzie, jest, buduje się tam do nas. Kurwa.
Bije się.
Przedepsuj go. O, zajebiście. Przedepsuj go. Dobra. Obudowywanie ciąg dalszy.
Leci. Mocy.
Ej, leci drugi. Co on kurwa robi? Mam go.
Dostał.
Kurwa, nie mam go. Nie, nie żyje, dobra. Ej, dostałem od niego jeden diament, zajebiście. Ej, leci kurwa znowu.
Leci, leci, leci.
Czekaj, trzeba to budować jeszcze.
On będzie miał kill off, będzie miał kill off.
Taka budowa, żebyś kurwa już nie dostał tutaj, dobra.
On...
Mogę coś kupić? Czekaj, czekaj, mam trzy.
Leci, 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 leci. Mocy.
Kurwa, co? Jak to leci?
No leci na nas, no.
No znowu, ja pierdolę, co za przyjemność. Znaczy, no, bardzo niemiło gość.
Co on zrobił?
On TNT będzie zrzucał chyba.
No, chyba nie.
Będzie chciał.
Ty typie, żebyś tam nie spadł. Gdzie ty kurwa jesteś?
<laughs>
Ty spadłeś? Nie, Jezus, myślałem, że to przeciwnik.
Nie.
Jezus. Co się dzieje?
Ty, co on robi?
On będzie tutaj spadał. Zrzucał TNT. Uważaj, uważaj.
Co on robi? Przesuń się.
Właśnie. Kurwa, co on odpierdala?
<laughs> Nie wiem.
Jaki kurwa most, nie wiem, wietnamski.
<laughs>
No co to jest, kurwa?
Czekaj, poczekaj.
Ej, spadł na nas, spadł, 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 spadł. Spadł na mnie. Kurwa.
No to gdzie jest?
Utknąłem. No tu. Ty spadł.
Co? Co?
Co?
Co?
Dobra.
Co się stało?
Co to jest? Masz diamenty jakieś?
Nie.
No, szkoda. 20 zł. Czas na upgrade.
No kup ten, sobie zbroję.
No, wiem.
Mam 4 diamenty, wracam.
Dobra.
Wracam. Krymi, krymi.
No bo, zajebiście.
Prawie spadłem.
Kurwa, czy mieczem?
Tak. Prawie spadłem. Dobra, kupuję nam Sharpnessa.
Dobra, kupuję, nie wiem, cokolwiek.
Oh yeah.
Zajebiście.
Lecę i lecę im łóżko niszczyć.
Spoko, ja będę też leciał. Ej, właśnie, TNT kupmy i my to roztopimy w pizdu.
Czekaj, mam lepszy pomysł.
Znaczy, no, rozwalimy łóżko. Co wiesz?
Mocy?
Ej, lecą.
Widzę.
Żeby nie spadł tylko. Tutaj spadł, to ty czy on?
Spadł?
On.
Tak.
No, widzę. Widzę do ciebie.
Spadł. Ja też. Aj!
Oj.
To była dziura, uważaj. Coś. Musimy iść razem.
Zostawiam dwa diamenty tutaj.
Musimy iść razem, bo tak to kiepsko będzie.
Czekaj, ja ich tu odcinam od świata, proszę tutaj. Odejść stąd. Leć tu.
Serio?
O kurwa.
Do nas?
<laughs> Jestem u nich, jestem u nich, jestem u nich na dachu. O kurwa.
Faktycznie <laughs> widzę cię. Siemano.
Ja tutaj jest TNT się.
Czekaj, poczekaj, robimy to, robimy to.
Chłopie, ciągnij chudwaka i ich rozdupię. Akcja roku.
Czekaj, poczekaj.
Ja mam widoki, mogę sobie podziwiać.
<laughs> Kupiłeś ten?
Kurwa, oni tu wiedzą, że ja tu jestem. Oni nawet nie wiedzą, że ja tu jestem.
Pułapkę?
Oni myślą chyba, że spadłem. Nie kupiłem chyba, nie.
Lecę, lecę, poczekaj.
Jezu, oni mają tak słabo obudowane łóżko.
Wiem.
Weź ich odciągnij dosłownie.
Spoko, spoko, czekaj, idę.
Już, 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 chwila.
<laughs> No to na szybcie tu szedł cały czas.
Mów mi, czy idą.
O nie. Nie, nie idę, już to cały czas w bazie jak na razie, z tego co widzę. O, idzie, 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 idzie. Ej, kurwa, on mnie to zauważy, jak się obróci. <laughs> Chłopie. Ja pierdolę, on mnie nie widzi.
Idę, idę.
Idzie, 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 jest na diamentach.
Widzę go.
Zebrał diamenty. Kurwa, jak on będzie wracał, to mnie zauważy.
To idzie do mnie. To idzie do mnie.
No, buduje się to. Ej, kurwa, faktycznie.
Łóżko niż, łóżko niż. Teraz. Tak, tak.
Dobra, jeszcze się nie ma już.
Wracaj, wracaj.
Zapierdalam. <laughs> Ale chłop musi być teraz mindfucka na ryju. Na mordzie, no.
Spadł, spadł.
Idę do niego, klepię się z nim. Nie żyje.
Dobra. Brawo. S?
Dobra, 5 diamentów, wracam.
Ej, kup tego, Sharpnessa na zbroję.
Sharpnessa na zbroję, dobra.
Ale rozwaleni. Idę po tego.
To jest pro gaming. TNT się do nich wbiłem.
A nie użyłeś tego TNT, nie użyłeś, nie?
Użyłem, no żeby się tam do nich dostać.
Aha. <laughs> Aha, w taki sposób.
Z TNT się tam do nich wybiłem, to.
Ja idę po emeraldy.
Spoko. Nie wiem, jak to się stało w ogóle.
Jak totalny pros.
Dobra, właśnie, wezmę, kupię pułapkę.
Ja kupiłem.
Upgrade'y.
Kup mining.
Aha, dobra.
Coś tam za mining. Z kilofem.
Ale to kosztuje 3 diamenty, a ja mam 2. Obecny. Kupiłem prota.
Pomocy. Ale nie, żartuję. Spadam.
Idę tam. Spadłeś?
Nie, nie, nie.
Jeden czerwony żyje, gdzie on jest?
Widzę, na środku jest.
Czerwony?
Ta.
A wykokszony jakiś, czy taki?
Nie. Nawet zbroi nie ma żelaznej.
Ty, no to gdzie on jest?
Był tam, widziałem go.
Tam jest. To jest żółty.
Nie, był czerwony.
Szczaję się na niego.
Ja kupuję zbroję diamentową.
Kogo?
Oh yeah.
Okej, żółty tu jest.
Kupiłem nam wyczerpanie.
Czerwony jest tu ten. Nie, co tu się kurwa odpierdala w ogóle, co jest? Nawet nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Jak użyć TNT jako podsadzki?
Podsadzki, aha, żeby się wybić, no to jest dosyć ciężkie. Musisz podstawić i to jakby czasowo wymierzyć. Że musisz być w powietrzu i lecieć, kiedy to będzie wybuchać. Wtedy się tak odepnie fajnie.
O kurde, to jest zbyt ryzykowne chyba.
Polecam. No, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Szczerze powiedziawszy.
Dobra, próbuję. Znaczy, dopiero muszę tam się dostać do nich, ale...
Dobra, mam 5 szmaragdów.
Łapią. Wracaj, wracaj, kup obsydian. Ja kupiłem sobie zbroję.
Dobra, żeby z tym nie.
Diamont. Leci ci, plecy!
Spadłem, o nie.
No też spadł.
Aha. Ty.
Dobra.
Czerwony został, jasno-żółty i żółty.
Dobra, 4 diamenty.
To wracaj, wracaj.
Oh yeah.
Nie mam tego. O, ich zabił.
Jezus, prawie spadłem. Dobra.
Kupuj nam prota. Mamy już.
Nie stać mnie. Mogę kupić albo mnożnik spawnera.
Kupuj.
Nie wiem, co jest, ale kupię.
Kupuj, kupuj.
5 szmaragdów. Obsydian. Ale to tylko 4.
Ja, to żółty w ogóle. A tu klepa jest.
Czekaj. Ja wiem, co zrobię. Tego nikt nie spodziewał.
Ja mam prota diamentowego. Myślisz? Ja spadłem. Co?
Spadłeś? O.
Nie no, oni są na takim samym poziomie.
Jest dobrze.
Ile kosztuje Sharpness?
Sharpness 8.
8. Oj, to trzeba...
Co tu jest? Biały tu jest.
Nas?
Nie, idzie do czerwonych.
Okej.
On będzie musiał się wrócić. Przecież ja go wtedy dojadę.
Muszę spróbować, czemu nie? Mamy trapy, więc...
Jabłko jem.
Też. Jeszcze mamy golema mamy. Pomagam.
To jest chyba zielony nawet.
A, spadł.
Ucieka. Nie.
Spadł czy... No spadł? Tak. Wie co to są te...
Przegrałem, ja pierdolę. Serduszko mu zostawiłem. Jedno.
Zielonemu?
No tam, co jest tam od naszej strony.
Emeraldy zbierają. Chodź! No on spadł.
A.
Co? Chyba nie.
Co jest?
Zabiłem jednego, a drugi mnie zepchnął fireballem. Jednego odbiłem mu na twarz.
Oj, oj.
Dobra, ale oni nie są jacyś dobrzy.
Zostałem trzy Ej, tu jest żółty! Tu jest żółty, idzie do nas.
Ja mam, wiesz, jaki mam mieczyk?
Ej, on tutaj pędzi! Nie mogę go dogonić. Co on odpierdala? Nie mogę.
Dead. Diamenta on dał.
Okej. No zajmij się. Jezus, za lewo dostałem.
Mamy 3. O, ej, zrobił się.
A tu są jeszcze 3. Tutaj są 3 diamenty na ten.
To weź, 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 weź.
4. Ej, tu jest żółty jeszcze jeden. Chyba co tu jest?
Przynieś do bazy, wracaj do bazy, wracaj do bazy.
Zabiłem go. Nie wiem.
Wracaj, wracaj, kupuj się.
Ale mam silny, Jezus.
O.
A, została wyeliminowana. Zostali szarzy i jasnozieloni.
Zieloni.
To my jesteśmy szarzy.
Ile masz diamentów?
Dużo.
2,7 mamy. To o jeden za mało.
To jednego brakuje. Sharpness od idę. Pewnie już jest.
Ja spróbuję im, wiesz, tak chamsko się wbić i po prostu rozjebać łóżko.
A robiłeś obsydianem?
Mam 4 w skrzynce, nie zdążyłem jeszcze.
No to przydałoby się. Mamy tam jeden tego.
Dobra, wezmę jedną akcję, spróbuję zrobić i idę obudować.
Przydało się, przydało. Czekaj, potrzebujemy 6, nie?
Jasno-zieloni. Gdzie jest jasno-zielony? Jasno-zielony.
Kupuję nam sharpnessa większego.
Tam jest. Mhm. Tam są jasno-zieloni.
Nie wiem. Tam są gdzieś od środka.
O kurwa, spadłem! Nie, nie. Zepnął mnie fireballem.
Oni mają te firebole.
No. Na fireballach też się da jak na TNT odbijać. Ciekawe to jest.
Kupuję dwa. Mam trzy te firebole. Jedno jabłka mam.
To.
Generator emeraldów został ulepszony na poziom drugi. Ty, to są piękne emeraldy.
No.
Dawaj, musisz teraz obudować. Lecimy, dawaj.
Już jeszcze tylko fireballa.
Lecę na środek. I nie mam tego.
Spoko.
Tepnął mnie. Co jest, no? Fireballem znowu.
No nie mają te dzikie fireballe, nie wiem.
Bo on tu idzie do nas. On tu szedł prawie. Chyba.
Co?
Bo on tu blisko był.
Nie, jest tam, na diamentach na razie. No, no to głupie fireballe.
Ale mamy już dwa razy.
Nie, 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 idź, on tam ma fireballa, on tylko czeka na to.
Aha, tu. On ma tego. Ma żelazny. Prawo. No, oni mają prota. Lepszego.
Co to jest? Nie rozjebiemy? Dobra. Oni mają te, diamentowe już.
Oni mają lepszego prota. Trzeba po diamenty iść.
Dobra, będę miał 5 diamentów, się wracam. Kupić prota.
Kup. Ile kosztuje lepszy prot?
8. I będziemy już w połowie do kolejnego Sharpnessa chyba.
Ile masz? Bo ja mam 3 diamenty jeszcze, jak coś.
Zajebiście, chyba, że prawie spadłem.
Ty, weź mnie osłaniaj, bo ja mam 2 emeraldy.
2 emeraldy?
4.
Ej, a gdzie są nasze diamenty?
Mam 6. Mam 7 emeraldów, mam 7. Krymie, krymie.
Dwa.
Mam 10.
Idę. Nie wiem jak, ale idę.
Mam 10, mam 10 emeraldów.
Kurwa, wracaj. Tylko nie spadnij.
Spadłem.
Ja pierdolę. Nie. Nie. Tylko nie spadnij, spadłem.
Wykrakałeś.
Nie, to się nie dzieje.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Tak, to moja wina.
Wszystko przez ciebie.
O nie. O, szmaragdy się zrespił. O kurwa, jest tu zielony. Jest to zielony. Chłopie, pomóż mi. Help me.
Jakie nie mam czym pomóc. A to jest u nas?
Do mnie strzela.
Ja też mogę mu postrzelać.
Kurwa no, halo ratunku, policja, chodź tutaj szybko.
Gdzie on jest? Aha, za tobą dość.
Tutaj.
Nie. Gdzie on jest?
Tam, tam, na diaksa.
Widzę, widzę. Ojej. Hello? Nas jest dwóch.
Bierzemy go, we dwóch, kurwa.
No ale on nie ogarnia. Jak się ruszasz, on nie... Co jest?
O kurwa, on już nie żyje. Zabił mnie.
To on też mnie zabije.
Uff, nie, żyjesz?
On ma jakiegoś prota. Kupiłeś prota, czy nie?
No, nie miałem za co jeszcze.
A ile masz diamentów?
Ile masz? 5, brakuje mi 3.
Mam. Od niego.
No zajebiście.
On ma na stówę, mam 4 nawet. On na stówę ma lepszego prota.
<laughs> Założyłem. To kup weź lepszego protokołu.
Ja trzy. Ty, ja bym się zainwestował w diamenty, nie w emeraldy. Ile ci brakuje do obsydianu?
Znaczy, że co?
Masz.
Obsydianu, no mam jeden szmaragd generalnie.
No to masz 2.
Dobra, ale mamy lepszego prota.
Dobra.
I wyczerpanie, nie stać mi na nic już dobra.
Ile kosztuje lepszy prot jeszcze?
Lepszy prot kosztuje
Jeszcze lepszy, no.
4? Co jest?
Co?
Jeszcze mi 4 diamenty.
No to tu masz jeden. Przed wyjściem weź sobie. Dam ci...
Jezu, ja mam drewniany miecz, no już daleko z nim pójdę. Żebym żelazny miał, znaczy kamienny.
Masz, tutaj ci rzucam ci w bazie.
Spoko. No to jeszcze dwa.
Oni na stole mają tego. Diamentowego kilof. Te, obsydian.
To poczekaj, trzeba zrobić rundkę wokół tego, wokół diaksowych wysp.
To tam są, ja idę tam.
Dobra, to ja tu czekam.
Rzuciłem ci diamenta przed...
Tak, ale jeszcze dwa brakuje.
Ej, to jest emeraldów w ogóle.
Tylko, no.
4, co? W jednym są 4. Mam 7 już. Mam 10, wracam. Proszę. Ech.
Czekam. To tutaj nie spadnij, pamiętaj.
Tutaj wiem. O kurde, wyższy parkour. O kurde, prawie spadł.
No.
Dobra, ty się tym zajmij.
Jakby spadł, to już wiesz. Dobra.
Masz jeszcze diamenta.
Max Prot, Makrona 3.
Czyli maksymalny, tak?
10 szmaragdów chyba, ja to SSS tak kupię.
Ej, bo to jest... O kurde, leci, leci nas.
Co?
Leci. On tu był przy respie. Leci, leci, jest.
Ej, kurwa, jest tutaj.
Ja nie mam, ja dodam.
On się tu kopie. Wysadza się. Kurwa, wysadzi mnie. Ale nie żyje. Nie wyjebał mnie. Golem nasz tu jest.
Wiem.
Dopierdala go.
Wiem.
Próbuję uciekać. Czekaj, ja wezmę go od drugiej strony.
Ta, tylko ja mam... Leci, leci.
Padł.
Spadł. No zajebiście.
Kupiłeś ten obsidian?
Jeszcze nie. W skrzynce kup weź kup.
Lecisz, lecisz.
Ja wezmę ten.
No ty tu zrobienie zepsuję.
<laughs> Już rozepsułem. No dobra.
Właśnie.
Dobra, weź mnie osłonię.
O, zlogowało mnie. Hello?
<laughs> Kurwa.
Dobra, oni nie idą. Spoko. Bo
Dobra. Co?
Nic, nic.
Dobra, działa.
Masz, budujesz?
No, obsydian.
No i świetnie.
Wewnętrznie. Ile kosztuje enderperła?
4. Masz.
4, kurde, 2.
Lecę, przyniosę ci, przyniosę ci.
Dobra. Dobra, idę z tobą idę.
No nie wiem, czy to dobry pomysł.
No jak oba się walimy, to w 5 sekund raczej się odrodzimy.
Te diamenty są na trzeci poziom.
Tak. Zajebiście. Ile?
4.
4, to wezmę, tu je wyrzucę. Na razie.
Oni jakąś bazę budują w ogóle. O co? Patrz do góry, patrz do góry.
O. Ale gdzie ta baza?
Oni budują bazę nad wyspą.
Ej, kurwa, on tu idzie. Nie. Nie. Kupię.
O, faktycznie.
Mam 8 diamentów, 8 szmaragdów, ja kurwa wracam.
Też mam. Zasadził mnie. No nie wierzę, no co jest z tym gościem?
O kurwa.
Dobra, ale on tych emeraldów nie odzyska, bo wyrzuciłem je.
Dobra, 8 szmaragdów mam.
Ale oni budują bazę.
Okay.
Oni chcą się górą do nas przedostać. Widziałem to.
Dobra, 8 szmaragdów. Co, możemy dwie enderperły ich rozjebać.
Ty, dawaj, bo oni budują wieżę u góry.
Ej, i poszli tam do czerwonych. Do czerwonych poszli.
Ale chłopie, oni...
Okej, dwie enderperły kupię. Może jedną.
Jak oni są, nie są w bazie. Ale kilofu nie mam znowu.
Kile w seku. TNT jeszcze.
O, perła. Dzięki.
No. Jabłko.
Ja kilofu nie mam.
Jedno jabłko. Opie, to będzie wielka wojna. Nie wiem, ja już jestem chyba gotowy.
Ja w sumie też tylko sobie kupię jeszcze lepszy kilof.
No, diamentowe sobie kupię już.
No siekierę mam trochę taką zepsutą, ale...
Dobra, diamentowe, dobra, lecę, można lecieć.
Czekaj.
Tam są, tam są. Czerwonych. Dwóch ich jest tam?
Czerwone są. Ja łuku nie mam, cholebka.
No nie wiem, czy jest w sumie jakoś.
Nie mam żadnych takich rzeczy, kurde. Ja mam tylko na bułę i do widzenia. Jezu, prawie spadłem, jeszcze zostałem.
Przestań nawet o tym mówić. Lecę do nich. Lecę.
Ja też. Za tobą idę.
Jeden jest u góry.
Tak stan na nich dwóch nie. Chuj im w dupę, idziemy do nich.
A oni pójdą do nas.
No i rozjebiemy ich. Chuj, ja poczułem. Chuj, odciął mnie.
Wysadził mnie.
Odciął mnie.
Obsydian mają.
O kurwa. No, jest problem. Jestem pod ich wyspą. Zniszczyłeś?
Tak.
Jestem pod ich wyspą. <laughs>
Zgin.
Nie, idę tam do góry, bo ja stracę to wszystko.
S?
Opuścił rundę.
No wyszedł, bo przegrał. Wygraliśmy to, GG.
Dobra, gdzie jest ten ostatni dziad? Bo on może iść do nas, nas zniszczyć.
Jest u góry. U góry jest.
Jak on nas zniszczy. Idę kurwa do niego. Gdzie u góry?
GG, przegrał. Straciłem go.
Jest, co za emocje.
Dobra, chłopie, z tego filmu jeszcze pusto oddać.
Ty weź tak zrób, żeby ten